Mam pytanie. Co było pierwsze? Jajko czy kura? Co jest ważniejsze? Forma czy treść? W tym filmie w kilku słowach o tym, dlaczego forma jest równie ważna co treść i jak wykorzystać ją w procesie oswajania klienta. Badania podają, że około 65% naszego społeczeństwa to tak zwani wzrokowcy. Niektórzy mówią nawet o 70%. Oznacza to, że większość z nas kieruje się wzrokiem jako pierwszym i głównym zmysłem. Dlatego kupujemy telewizory 4K, nie chodzimy w brudnych ubraniach i oglądamy się za ładnymi samochodami. I dokładnie te same mechanizmy działają w biznesie. Jeżeli uważamy, że uda nam się sprzedać nasze rozwiązanie, bo jest lepsze od konkurencji, popełniamy jeden fundamentalny błąd, ponieważ z tym podejściem nawet nie damy szansy naszemu klientowi, żeby się o tym przekonał. Po drugie, zanim się oświadczysz, musisz pójść na randkę. I już tłumaczę, o co mi chodzi. W pierwszym kontakcie nie możemy wymagać, żeby klient poświęcił nam nie wiadomo ile czasu. Czy gdybym teraz wysłał Ci 40 slajdów pełnych tekstu, przeczytałbyś je? Raczej nie. Zanim poświęcisz mi swój czas, chcesz wiedzieć, czy w ogóle warto. I teraz jak możemy Ci z tym pomóc? Po pierwsze, przygotujemy zestaw materiałów, który krok po kroku będzie oswajał Twojego klienta. W pierwszym kontakcie krótki film wideo, później kilka slajdów o tym, czym się zajmujesz i dopiero na samym końcu pełna prezentacja ofertowa. Jak już będzie gotowy z nami porozmawiać, przywitamy go na spersonalizowanym landing page'u, który będzie swoistą wizytówką Ciebie i Twojej firmy. Wszystko oczywiście opakowane w odpowiednie pudełko graficzne i przygotowane tak, żeby najlepiej trafiać w oczekiwania odbiorcy na każdym z etapów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, napisz do nas. Dzięki.